A to jest Szuci. To jest piesek, który wita nas codziennie. Jak idziemy na spacer, to mało z radości nie oszaleje i czeka tutaj na nas. Hop, <laughs> hop, Szuci. Wierny piesek. Właściwie to jest ona, nie piesek. Szuci. Słodziak taki. Szuci. <laughs> Tak się cieszysz? W jakimkolwiek języku się mówi, to ona rozumie. No, Szuci, Szuci. Szpilę, szpilę. No i kochani, przymierzałam się do nakręcenia filmiku, bo jestem w parku na spacerku. Raz mi się nie udało, bo był silny wiatr i zaczął kropić deszczyk. Dzisiaj za- zaczęłam yy, coś tam chcieć nagrać, to ktoś tam włączył jakąś piłę. Teraz włączyłam aparat, bo mówię, bo za dużo już mam yy, zdjęć, filmików w komórce, żeby mi wystarczyło na dwa miesiące. A nie wystarczy z tego, co widzę, bo ciągle coś tam fotografuję. Więc znowu patrzę, karta się przegrała. No widocznie coś mi tutaj przeszkadza, a ja nie jestem taka energetyczna, jestem taka od niedzieli, można powiedzieć, bez energii. W ogóle bym tylko spała, spała i spała, pogoda się zmieniła. No to tyle takich wiadomości. Może dlatego mam nie kręcić film, bo nie mam tej cudownej energii teraz. Nie mogę wam ją przesłać, bo jestem taka skapcaniała i być może dlatego też ją tak odbierzecie i będziecie tacy senni. E, kończy się lato niedługo, słoneczko już widzicie, e, przynajmniej u nas tu znikło, w Polsce słyszałam, że też jest chłodniej dużo. Niedługo znowu powróci ten stan, co był e, wiosną i jesienią, co zawsze powraca. Przyjedzie do nas ta koronka z urlopu i znowu będziemy, i znowu będziemy. E, nie wiem, co tam wam, nam szykują, ale ja jakoś nie myślę, staram się nie myśleć, staram się zajmować sobą, staram się so-, sobie słać energię i to jest najważniejsze, bo doszłam do wniosku, że nie warto rozrzucać się w prawo, w lewo, e, mitrężyć tą cudowną boską energią, skoro sobie ją skumulowałam, zgromadziłam, skoro sobie ją wypracowałam, mam jej tyle, to tak na byle co, żeby się tak marnowała. Jeżeli już to w fajnych jakichś intencjach nią przesyłać komuś, czemuś, jakiejś sprawie, no to teraz przesyłam ją sobie, bo mówię, jestem bez energii, bez jakiegoś zapału, więc muszę się tak doenergetyzować, doładować, żebym miała taki zasób, jak ja, ja to zawsze mówię, żebym przenosiła góry i była taka, wiecie, mega, mega mocna, silna i wtedy mogę wam to słać i dzielić się tym, bo ja uwielbiam, kiedy jestem taka naenergetyzowana, taka jak szampan z bąbelkami, kiedy się otworzy, aż wybuchnie, wystrzeli korek.
No to e, takie wiadomości. Dzisiaj o niczym takim konkretnym nie pogadam, bo tak jak mówię, jakoś mi się tak rozleniuchowało, ale postaram się e, coś zebrać, jakieś wiadomości. Może podrzućcie mi temat, jaki byście chcieli, żebym wam powiedziała, poruszyła, o czym byście chcieli ze mną pogadać. Jeżeli będę coś wiedziała na dany temat, a najfajniejsze są tematy takie codzienne, jak ja to mówię. Zwykłe, codzienne tematy, które dotykają każdego człowieka, każdego z nas. I co, kochani, no mimo tego mojego skapcaniała i <laughs> skapcanięcia, czy jak to się odmienia, i pewnie wy też tak odczuwacie i będziemy odczuwać to coraz częściej, coraz więcej, więcej, ale chodzi o to, żeby się w tym wszystkim nie dać, żeby sobie jakoś dać powera, e, e, tak jak w Red Bullu doenergetyzować się. Nie polecam Red Bullów, ja tego nigdy nie piłam i, i nigdy nie będę próbować, bo wiem, że to nie tędy droga, są fajniejsze rzeczy. Tak jak mówię, może dzisiaj skoczę na rowerek, może pobuszuję gdzieś tam po jakimś sklepie, bo dawno nie byłam w jednym sklepie, w MediaMarkt. Może sobie coś tam pooglądam, bo jak to ja za-, zawieszę oko na czymś, to wtedy tak, wiecie, tak mi się oczy szklą, wibracje podnoszą, marzenia się uruchamiają, że być może sobie to kupię, zaplanuję, czy coś w tym stylu. A jak wy się, skarby, czujecie? No, bo niedługo będzie znowu coś tam, coś tam, coś tam, coś tam jesiennego, któraś fala z kolei. I ja nie wiem, czy, czy już żeście się do tych fal przyzwyczaili, tak jak fale w morzu, yy, które powracają. Czy będziecie robić coś w tym kierunku, czy już nic nie będziecie robić, czy już jesteście odpornieni, tak jak ja. Ja jestem od samego początku odporniona. Także mam to w czterech literkach, w nosku i tak dalej. Mam zamiar normalnie żyć, funkcjonować, cieszyć się życiem, korzystać z każdej minuty, bywać tam, gdzie chcę, gdzie mi się daje bywać i cieszyć się nawet z picia filiżanki kawy czy z jedzenia pysznych lodów. No to, kochani, jeszcze jest zielono, ale widzicie, słoneczka nie ma. Jest tak już smutniej. No to tyle. Buziaczki. No mam nadzieję, że nadrobiłam tym razem, bo praktycznie dwa tygodnie i prawie na każdy dzień mam nagrany filmik. Także idzie mi to dobrze. No, tulę Was mocno do serduszka.